Witam was w kolejnym odcinku z serii yy, Frakcje w Minecraft. Let's Play Frakcje w Minecraft. Tak, poradziłem sobie z tymi paseczkami. Okazało się, po prostu źle wgrałem Optifine'a. Yy, po prostu źle wgrałem Optifine'a, ale już sobie z tym poradziłem. Dziś, jak zapowiadałem, będziemy znowu szukali miejsca na... Znowu będziemy szukali miejsca na frakcję. Skype'a mogę ci podać. No i musimy po prostu szukać tego nowego miejsca. Pierwsze zadanie, jakie mamy, to znaleźć miejsce na frakcję. Później zdobyć to, później rozbudować sobie chałupkę. Mm, rozbudować sobie jakąś chałupkę. Mm. I, i znaleźć właśnie te różne żelaza i tak dalej. Potrzebujemy po dwadzieścia, dwadzieścia pięć diaksów, dwadzieścia pięć golda i dwadzieścia pięć yy, żelaza. Tak właśnie. Trochę to będzie trudne do znalezienia, ale jeśli chcemy wziąć sobie, mm, stworzyć gildię, to po prostu musimy mieć znowu, bo to po prostu musimy mieć no te przedmioty, o których wam mówię. Pisaliście do mnie na P W, na P V, bo P V, na P W, że yy, mało jestem rozmowny, mało jestem rozmowny. Nie wiem, czy tego przypadkiem nie powiedziałem już w poprzednim odcinku, ale raczej nie. Yy, jestem mało rozmowny. Yy, to dlatego, że po prostu to jest mój trzydziesty film. Właśnie mało. I nie przyzwyczaiłem się właśnie do tego, żeby tak z wami gadać. I nie wiem w ogóle, na jaki temat z wami rozmawiać. Mm, wiem, że na temat filmu i filmu mojego kanału i tak dalej. Po prostu nie ma o czym gadać. Właśnie tak się zacinam i że niby o was zapominam, no nie? I nagrywam dalej. Zapominając o was. A ja w ogóle o was nie zapominam, tylko że No myślę po prostu, myślę, na przykład przechodziłem ostatnio parkura i nagrywałem, lecz ten film to bym nie wypał. Nagrywałem, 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 to chyba trzydziestominutowy filmik. Nagrywałem ciągle, po jakimś czasie zapomniałem w ogóle, że z wami rozmawiam i że nagrywam. Tak sobie przechodziłem i... Przechodziłem i w ogóle... Nie wiem. No zapominałem po prostu o tym, że z wami rozmawiam. Nie, to może tak jakoś dziwnie tak zabrzmiało, bo źle skonstruowałem zdanie. Yy, ale właśnie o to mi chodziło, że wcale nie zapominam o tym, że z wami nagrywam, tylko po prostu nie wiem, o czym z wami gadać. I tyle. Tak, teraz szukamy właśnie sobie jabłek. One powinny się ukrywać. Ja mam yy, dwa i pół tylko głodu. Jak już zapowiadałem w kolejnym odcinku, yy, w, w wielkim powrocie, że jutro raczej nie będzie filmu, bo mam właśnie taki dzisiaj wycieczkowy. Yy. No. I jutro nie będzie filmu. Powinien być kolejny film po jutrze. Boże, niedługo tutaj z głodu umrzemy. Jeśli nie znajdziemy szybko jakiegoś miejsca na homa. To jest set home? Jest. Myślę, żebyśmy dzisiaj tutaj sobie w tym lesie zrobili miejsce na dom. Pozbieramy sobie... O, wiem. Yy... Zrobię sobie domek pod ziemią, tam gdzieś głęboko, nad tą polanką. Później, gdy już będziemy mieli te wszystkie przedmioty na gildię, to wyjdziemy z, z podziemi i na tamtej polance sobie zrobimy... Yy, na tamtej polance sobie zrobimy gildię po prostu. Jakiś, nie wiem, zameczek albo jakąś willę, coś tego typu. Lol. Nie rozumiem tego. Taka logika. Yy, yy, klikam sobie super moc yy, tego, siekiery i nagle wystrzeliwują mi te yy, fajerwerki. Nie rozumiem, jaka to jest logika w ogóle w tym.
Hmm. Pisaliście mi tak na P W, że nie możecie się doczekać odcinków z panem Sebalosem. Mm. Niektórzy właśnie nienawidzą odcinków z nim, kiedy ja z nim nagrywam. Właśnie niektórzy lubią, bo on tak się jakoś dziwnie zachowuje i ich właśnie tak rozbawia. Pan Sebalos wróci po majówce. Będzie w niedzielę. Jeśli chcecie, to nawet w niedzielę mogę z nim nakręcić odcinek. Specjalnie dla was. Eee, No i to tyle. Nie wiem dlaczego, to jest chyba zbagowany piasek. Mm, był zbagowany piasek. Weźmiemy sobie trochę trzciny. I jak ja teraz zbieram drewno? Takie, dobra. Weźmiemy sobie trochę trzciny. I mm, zbieramy dalej drewno. Jeśli będziemy mieli stak drewna, to po prostu pójdziemy i znajdziemy sobie jakieś jedzenie. Bo bez jedzenia nie wytrzymamy zbyt długo. Ewentualnie możemy... Mm, czekajcie. Dobra, ewentualnie możemy po prostu sobie tutaj ustawić set home'a i wpisać killa. Albo po prostu utopić się, albo coś w tym stylu. Ale lepiej by właśnie było, gdybyśmy znaleźli jedzenie po prostu, bo nawet gdy chcemy, nie wiem, iść do tej kopalni po te przedmioty, które nam kazali zdobyć, to potrzebujemy właśnie sobie wziąć jedzenie, a nie będziemy przecież sobie odpisywać sobie killa. To by było głupie. Mm, tak już się zaczynam rozwalać, sypać. Tutaj set home'a sobie ustawię. Tak. Dobrze, ustawiłem sobie set home'a. O dziesiątej kończymy ten odcinek. Jest dziewiąta pięćdziesiąt trzy. Może tak fajerwerki? Dawajcie fajerwerki. Nie, jeszcze nie mogę. Jeszcze osiemdziesiąt jeden sekund. Może z tego, co, nam roz-, co tam rozwaliliśmy, to może yy, wyskoczyło nam jabłko jakieś albo coś. Szybko, by nam wyskoczyło jabłko. Mm. Jabłko nam niestety nie wyskoczyło. Musimy umrzeć. Walczył z kaktusem. Fajnie. Dobrze, home set. Umarł z głodu. Home. Mamy nasze itemy, wszystkie. Wszystko jest idealne.
Mhm. Dobrze, możemy rozpocząć kolejne zbieranie drewna. Albo tym razem zbierzemy sobie kaktusy. Pozbieramy sobie parę kaktusów i zrobimy sobie tam u nas w podziemiach farmę. Albo czekajcie, tutaj gdzieś widziałem taką fajną górę, yy, w której by też można było zrobić sobie właśnie gildię, czy taki prawy, taki początkowy dom. Teraz już chyba tutaj jej nie widzę. O, tam jest. No, taka sweetaśna górka. Będzie trzeba trochę kobla przetopić, żeby mieć dom do zrobienia. Może tutaj sobie, tutaj jest już takie fajne. To, że tutaj zrobimy sobie wejście takie. Tak. I tego serwera niestety nie będzie w opisie, bo jakby wam to powiedzieć, yy, gdybyście mieli I P, to w niektórych momentach ja robię zdjęcie kordów. Moglibyście po prostu tutaj yy, wejść i do mnie do domu i po prostu wszystko tutaj porozwalać. Gdybyście na przykład sobie stworzyli taką lepszą gildię, która ma dużo siły i mogłaby mi sklejmować właśnie teren, to ja właśnie nie podam I P. Ewentualnie gdyby admin się uparł, to mógłby w komentarzu dodać ten komend z I P serwera. O, i będzie tutaj takie genialne tylne wejście. A teraz sobie zrobimy... Mm, tak, jestem genialny. Chciałem sobie zrobić piec. O, ładnego. Ma ładny piec. Tak. Beautiful piecyk. A teraz sobie wstawimy trochę tutaj tego. Yy, dwa węgla, tak. A po prostu dwa, we-, bo trzy węgla pójdzie do mnie na pochodnia.
To będzie takie sobie tylnie wyjście. A tutaj w ogóle będzie wyjście, a tutaj to zamurujemy. Myślałem, że ktoś już tutaj idzie. Natomiast nikt tutaj nie idzie, to było tylko moje przewidzenie. Tak, godzina jest pięćdziesiąt osiem, za chwilę będziemy kończyli ten filmik. Wstawię filmik i poczekamy jakieś, nie wiem, dziesięć dwadzieścia minut. I będziemy nakręcać kolejny filmik. Ciekawy jest, ciekawy jestem, jak rozwala ten kilof, pewnie też z fajerwerkami. Czekajcie. To tutaj rozwalić. E... Możemy tą ścianę na przykład rozwalić. Słabe. Znaczy nie tak słabe, dość słabe. Lepszy był już właśnie ten nawet. Mm. Lepszy był już nawet... Yy, ta siekiera była już lepsza. Tu sobie zrobimy takie przejście, to będzie nasza kuchnia. Tu gdy zdobędziemy trochę właśnie żelaza, to sobie... No bo tu będzie nawet taka gildia. Dobra, będzie miejsce. Gdy zdobędziemy żelazo, dajemy sobie tutaj właśnie taki lejek, czy jak to tam się nazywa, żeby nam przepalało różne te rzeczy. To by się tak wrzucało z kuchni. I właśnie tym lejkiem będzie nam się przetapiało. Sorry za skrzypienie, ale to jest moje krzesło. Stare już krzesło, dlatego tak skrzypi. Lol. Myślę, raz tutaj, tutaj tak zrobimy i będzie już to koniec. Na razie tutaj tak załatamy. Podłoga, powiem wam, że powinna być z kobla, natomiast yy, ściany będą z desek, a to później, kiedy już będziemy mieli taką rozbudowaną tą gildię, będziemy mieli wszystkiego potąd. I na razie musimy sobie przetopić z sześć kobla. Tak, i na tym kończymy nasz kolejny odcinek. Jest to już drugi odcinek. Kolejne odcinki powinny być za dziesięć dwadzieścia minut. A na razie żegnam się z wami, cześć.